Chcę Państwu pokazać, kolega tutaj przygotowuje baleron w pęcherzu. Jest to właśnie to, co mówiłem na temat tego filmu Zakazane piosenki. I tam był właśnie pokazany baleron w pęcherzu. Jesteśmy jednym z producentów nielicznych w Polsce, którzy właśnie wykonują ten baleron w tej formie, może tak powiem. A więc jest to sporo pracy nad tym, żeby to odpowiednio przygotować, osznurować. O, kolega pokazuje, jak będzie to sznurował. Bo też chodzi o umiejętność, żeby ten pęcherz nie uszkodzić, bo to, co powiedzmy to mięso powiedzmy odda w tym pęcherzu, pozostaje w pęcherzu. Więc nie mogą być porobione żadne dziurki oprócz sznurka, którym jest sznurowany ten baleron. Jest to sporo zabawy, ale jest o wiele smaczniejszy niż normalny baleron.
Tak, ja się też czasem gdzieś baleron, żeby baleron. Soki zostały,
Musi.
Jest tam w tym wózku.